Weź się zatrzymaj, weź, weź się zatrzymaj. Weź głęboki oddech, a nie znowu pędzisz na bezdechu jak przez perony pośpiech. Weź, weź się zatrzymaj i weź głęboki oddech, a nie znowu pędzisz na bezdechu jak przez perony pośpiech. Weź się zatrzymaj i weź głęboki oddech. Zostaw to wszystko, co zaprząta ci głowę. Zostaw to, co niewypowiedzianym krąży słowem. Zostaw ten pociąg, co innym jedzie torem. I spójrz w końcu w inną stronę. Tam drzwi już od dawna stoją dla ciebie otworem. A ty dalej chcesz przebić mury, które nie są twoje. Posłuchaj tych fal, które płyną w tobie, bo nieświadomie wsiąkasz w czyjąś mowę. Weź oddech, oczyść głowę. Zostaw i puść, płyń tą rzeką, co płynie w tobie. I na innych falach ludzkie życie płynie. To, co ciebie dotyka, ktoś inny pominie. Ty widzisz niebo w jednym spojrzeniu, a ktoś inny chowa wzrok, bo nigdy w niebo nie wierzył. I niech każdy żyje jak chce. Ty dbaj o siebie, o serce swe, byś w lustro zawsze z uśmiechem patrzyła się, a nocą spokojnie tulił cię sen. Zawsze w sobie idę dalej i puszczam to, co już nie jest na mej drodze. Po prostu płynę, płynę, płynę życiem w sobie. A ty weź się zatrzymaj i weź głęboki oddech, a nie znowu pędzisz jak przez perony pośpiech. Weź, weź, weź się zatrzymaj, weź głęboki oddech. I znowu włączasz TV i znowu w głowie kłębi się dym. Tak właśnie ludzie wolą telenowele, trudne sprawy i programy, co piorą głowę, a później wstajesz i problemami właśnie żyjesz co dzień. Masz świadomość, czym karmisz swoją głowę? Weź się zatrzymaj i weź głęboki oddech. Zobacz, jak pięknie świeci słońce, wyłącz telewizor i posiedź na łące. Posłuchaj, jak ptaki nucą melodie dla ciała kojące i szum trawy kołysze chmury na niebie płynące. Spokojem serce bije, w oddechu płynę i motyle, motyle latają jak piękne chwile. Więc weź, weź się zatrzymaj i zanurz w oddech tu i teraz. Tak właśnie jest cudownie, tu i teraz. Zanurz się w oddech, tak właśnie jest cudownie. Weź się zatrzymaj i weź zanurz w oddech. Tak tu i teraz, tak właśnie, tak właśnie jest cudownie. Spokojem serce bije, w oddechu płynę i motyle, motyle latają jak piękne chwile. Więc weź, weź się zatrzymaj i zanurz w oddech tu i teraz. Tak właśnie jest cudownie, tu i teraz. Zanurz się w oddech, tak właśnie jest cudownie. Weź się zatrzymaj i weź zanurz w oddech. Tak tu i teraz, tak właśnie, tak właśnie jest cudownie.